Pogrzeb Agnieszki Maciąg. Modelka spocznie w wyjątkowym miejscu. 27 listopada 2025 roku dotarła smutna wiadomość o śmierci Agnieszki Maciąg. Modelka, pisarka i inspiratorka zmarła w wieku 56 lat. Informację o jej odejściu przekazał mąż, Robert Wolański. Pogrzeb Agnieszki Maciąg odbywa się 15 grudnia 2025 roku na warszawskich Powązkach Wojskowych. Na świecką ceremonię przybyli bliscy autorki. Agnieszka Maciąg była nie tylko ikona mody lat 90., ale także autorką książek, które inspirowały tysiące ludzi do zmiany życia na lepsze. Jej publikacje, takie jak Pełnia życia czy Rozmaryn i Róże. Podróż do samej siebie, zawierały w sobie ciepło i motywację. Dzięki nim wielu czytelników odnajdywało równowagę oraz sens w codziennym życiu. Pogrzeb Agnieszki Maciąg. Pisarka mierzyła się z ciężką chorobą. Jednak w ostatnich latach Agnieszka Maciąg wycofała się z życia publicznego, by skupić się na walce z chorobą i odnalezieniu wewnętrznej harmonii. Chociaż w pewnym momencie lekarze ogłosili remisję nowotworu, rak powrócił w marcu 2025 roku. Niestety, tym razem organizm Agnieszki nie zdołał pokonać choroby. Robert Wolański, wieloletni partner i mąż Agnieszki Maciąg, podzielił się w mediach społecznościowych wzruszającym wpisem, w którym pożegnał ukochaną. Dzisiaj zgasło moje słońce, światło, które zmieniło moje życie. Dało mi miłość, siłę, wiarę i zaufanie. Bądź wolna, bo zawsze kochałaś wolność, napisał mąż pisarki. Jego słowa poruszyły fanów, którzy przez lata śledzili życie i twórczość Agnieszki. Pogrzeb Agnieszki Maciąg. Gdzie spocznie pisarka? Pogrzeb Agnieszki Maciąg rozpoczął się 15 grudnia o godzinie 11:00. Celebrytkę żegnają bliscy podczas świeckiej ceremonii w kaplicy pożegnań. Agnieszka Maciąg przez wiele lat była jedną z najjaśniejszych gwiazd polskiego show biznesu. Pisarka spocznie na warszawskim cmentarzu Powązki Wojskowe w Alei Zasłużonych. Niewielki grób urnowy Agnieszki Maciąg znajduje się niedaleko mogiły generała Marka Papały.